Idę do Medicover na badanie krwi. Zimno jest strasznie. No normalnie dobrze, że mam tą kurtkę i z kapturem. Plecak mam na plecach, nie wiem, czy widać z tyłu. Właściwie to nie plecak, tylko taką mam siatkę, taką ekologiczną siatkę i ma takie długie uszy i mogłam sobie założyć po prostu na ramiona i tam mam dowód, dokumenty i mam też jeszcze te swoje wszystkie kserokopie tych wyników, bo zobaczę, może jeszcze uda mi się umówić jedną wizytę i będę mogła zorientować się jeszcze, jak tam poradzić się jeszcze w kilku kwestiach, ale mi się ta grzywka rozwaliła. Jest mi cieplutko, bo mam czapkę na głowie, jeszcze kaptur, to jest mi ciepło. Mam takie spodnie grube. Nie wiem, czy tu widać. Także tu jest mi ciepło, ale wczoraj był, nie wiem ile było stopni, ale wszyscy byli w krótkim rękawku i z tym, i w krótkich spodenkach. Ja się ubrałam w kurtkę jedną, drugą, <laughs> musiałam wszystko pozdejmować. A dzisiaj taka zimnica. Mnie jest cieplutko. Super, że mam tą kurtkę i kaptur to jest rewelacja. Kaptur tak dużo daje, bo ani nie wieje z tyłu i jak jest w głowie ciepło i tutaj w sobie to jest bardzo komfortowo. Bardzo przyjemną drogą sobie idę, zaraz Wam pokażę. O, takie kwiatuszki, tu mam rzeczkę. Tu mam rzeczkę piękną. Idę sobie. Taki spacer mam poranny. I to Medicover to mam, zaraz Wam pokażę, taki zielony budynek na końcu, to jest właśnie już Medicover. Tam jest taki zielony budynek. Także mam parę kroków. Na tej samej ulicy mieszkam i na tylko kawałeczek idę. Ja wiem, ile będę szła, może 4 minuty. Także super. Ojejku, jak mi się ta grzywka sfatygowała. Wszyscy się rozchorowali, moje wnusie chore, jedne, drugie. Ja na razie jeszcze jestem zdrowa.
Mam nadzieję, że nic mnie nie złapie, żebym tam się czegoś nie podłapała w tym Medicover. Na pewno ludzie chorzy też przychodzą. Szybciutko pójdę na to badanie krwi. Jeszcze będę miała badanie moczu, ale poszłabym sobie tutaj górą, tylko nie, może tam nie wyjdę, to nie będę szła tu dołem. Dobra. Jeszcze będę miała badanie moczu, ale muszę wziąć taki pojemnik specjalny na to. Teraz takie są fajne pojemniczki, bo musi być sterylny. I przyjdę sobie następnego dnia. Na razie czuję się fajnie, okej. Radość i szczęście. Powiem wam, że jestem strasznie szczęśliwa, że tutaj, no, że jestem tutaj i jestem wdzięczna bardzo moim dzieciom za wszystko. Jest cudnie, fajnie. Zrobię sobie taką trochę gimnastykę, bo muszę się też ruszać, żeby mi na jakieś kości nie padło. Wiecie co, muszę założyć okulary, bo mi zaraz łzy mi tak lecą. Moment. Muszę założyć okulary. Sekunda. O. Sorry, że w okularach, ale normalnie nie mogę patrzeć. Łzy mi lecą teraz normalnie. Całe oczy mam załzawione. A tak mogę normalnie patrzeć w tych okularach. Tu jest to sushi. Bardzo przyjemny budynek. A tu to zielone to jest z Medicover. Zapomniałam, jak się tam wchodzi, ale przypomnę sobie, bo byłam już tutaj z Przemciem. Także wczoraj Przemuńko miał do mnie przyjść, ale Nikoś się rozchorował i bo chyba mi się filtr w pralce zapchał, to znaczy nie przeze mnie, bo to nie wiem, co z tym, nie wiem, coś tam się chyba musi Przemuś to zobaczyć. Ja sama muszę instrukcję, bo to jest nowa pralka i prane było taki koc, taki plet i domyślam się, że te włosy się po prostu tam zebrały. Ojej, jak my żeśmy szli tutaj, jasny gwint. Nie pamiętam, czy ja dobrze idę w ogóle, może, kurczę, zapomniałam. Nie wiem, ile Klimczaka to jest, to Medicover. Będę musiała się zapytać. Zapomniałam, jak się z kimś idzie, to tak człowiek jest... Już tak byłam prowadzona przez moje dzieci, wszędzie mnie zawieźli, przywieźli. No tyle dostałam od nich dobrego, że aż mi się płakać chce, jak mówię, bo się wzruszam bardzo. Jest to jakaś czerwona, a nie, nie wiem. Tu NFZ, zaraz zobaczymy.
Gdzie to? Wilanów, Urząd Dzielnicy, Zarząd, Urząd, cholera. Nie wiem, gdzie jest to. Medicover, jasno, ale muszę zadzwonić do Przemka albo zapytam się kogoś. Jacyś ludzie idą, zapytam się. Może mi powiedzą, nie wiem, czy w ogóle wiedzą, czy tu jest Medicover. O, ci to nie będą wiedzieli. Może ci młodzi. No, uciekli mi też. Jasna cholera, gdzie to było? Zapomniałam, no. A nie, to było chyba... Sorry, już wiem, przypomniało mi się, przecież tutaj schodziliśmy tam, to tu było, o, tutaj, w tym budynku przecież, bo tu Łukasz parkował. W tym budynku muszę przejść na drugą stronę, już mi się przypomniało, oświeciło mnie po prostu, normalnie mnie oświeciło. Zaraz tam dojdę. Cały czas idę, to możecie widzieć, jak ja długo idę. Ale jak tam się wchodziło? No, ja mam amnezję jakieś, normalnie mówię wam, jak zapomnę coś, to na amen, no na amen, nie mogę sobie przypomnieć. Ale tu pamiętam, wyszliśmy, tutaj Agatka też była, co żeśmy wyszli, potem lekarka wychodziła, też żeśmy ją widziały. Centrum Medicover jest. O, pierwsze piętro. To już jestem, to na razie. To cześć.